Średni czas od momentu wystąpienia objawów klinicznych do ustalenia diagnozy wynosi szesnaście miesięcy. Pytanie, czy to dobrze? Aby postawić rozpoznanie, posługujemy się kryteriami diagnostycznymi. W przypadku S L A te kryteria to kryteria El Escorial i zrewidowane kryteria El Escorial. One klasyfikowały pacjentów z S L A pod kątem pewności rozpoznania. I było to rozpoznanie pewne, prawdopodobne, prawdopodobne poparte badaniami dodatkowymi i możliwe. Ba-, ograniczeniem, dużym ograniczeniem tych kryteriów diagnostycznych była ich złożoność, ale wprowadzały one pewien niepokój wobec pacjentów i rodzin pacjentów, pewna, pewne takie zamieszanie, bo oni nie wiedzieli, czy możliwe S L A to znaczy, że ma to S L A, czy możliwe, że tego S L A nie będzie. Na szczęście w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostały opublikowane nowe kryteria, tak zwane kryteria Gold Coast, które znacznie uprościły proces diagnostyczny stwardnienia bocznego zanikowego. Kryteria te mówią, że aby rozpoznać chorobę, możemy zrobić to u pacjenta, u którego występuje w jednej kończynie objawy uszkodzenia zarówno górnego, jak i dolnego neuronu ruchowego o charakterze postępującym, albo mamy objawy dolnego neuronu ruchowego w dwóch segmentach o charakterze postępującym przy wykluczeniu wszelkich innych możliwych przyczyn. Rozpoznanie stwardnienia bocznego zanikowego jest rozpoznaniem niezwykle odpowiedzialnym i wymaga ogromnej skru-, y, tak, skrupulatności diagnostycznej. Uznaje się, że nawet pięć procent rozpoznań może być błędnie rozpoznawanych, mylnych, z czego połowa jest potencjalnie wyleczalna. Ech, jakie więc badania należy zrobić? Pierwszym flagowym badaniem jest badanie elektrofizjologiczne, a dokładnie badanie elektromiograficzne, które udowodni nam, że mięśnie są uszkodzone poprzez wtórnie do uszkodzenia nerwów. Jednocześnie robi się przewodnictwo, sprawdza się, czy nerwy prawidłowo przewodzą, żeby wykluczyć inne przyczyny uszkodzenia, uszkodzenia tychże mięśni. Koniecznym badaniem jest badanie rezonansu magnetycznego, które, z-, y, które sprawdzi, czy nie ma jakichś innych chorób w głowie czy w rdzeniu kręgowym powodujących na przykład takie objawy. Na przykład, y, w przypadku stwardnienia bocznego zanikowego o początku w odcinku szyjnym kręgosłupa warto zrobić odcinek szyjny kręgosłupa, czy, czy odcinek lędźwiowy, jeżeli choroba zaczyna się kończyną dolną.
Bardzo jest, znaczy badania obrazowe są niezbędne w tej chorobie. Stosuje się również spektroskopię rezonansu magnetycznego, gdzie ocenia się stosunek N-acetyloasparaginianu do choliny i kreatyny. W pracy, w praktyce klinicznej takie zastosowanie tego badania jest raczej ograniczone. Często oznaczamy poziom C P K-ów, czyli fosfokinazy kreatyninowej. Ona jest rzędu zwykle około tysiąca. Czasami robimy badanie płynu mózgowo-rdzeniowego, stwierdzając, czy są jakieś cechy zapalenia, czy może jest podwyższony poziom białka, który by wskazywał na przykład na polineuropatię przewlekłą zapalną o, o etiologii autoimmunologicznej. W samym S L A często może być białko w płynie mózgowo-rdzeniowym nieznacznie podniesione. Wynika to najpewniej z procesu uszkodzenia komórek nerwowych i zapalenia, które osłabia barierę krew-mózg. Oznaczamy parathormon i poziom wapnia, który rzeczywiście może się manifestować jako uszkodzenie górnego neuronu ruchowego. Oceniamy obecność paraprotein jak, czy białka monoklonalnego. Robimy tomografię komputerową brzucha, tomografię komputerowej klatki piersiowej. Oceniamy obecność wirusa H I V, infekcję infekcji wirusem H I V. W, czasami warto jest również ocenić, czy, czy, czy nie ma, nie ma infekcji boleriozą, bolerii. Tak naprawdę badanie to zalecane jest tylko i wyłącznie, kiedy prezentacji uszkodzenia dolnego i górnego neuronu ruchowego w rezonansie magnetycznym towarzyszą zmiany demielizacyjne albo są zespoły bólowe czy zaburzenia czucia, natomiast w obszarach endemicznym takie badanie dobrze jest zrobić. Nie ma zasadności oceniania na przykład metali ciężkich, bo o ile metale ciężkie czy zatrucie ołowiem rzeczywiście są opisywane jako czynnik ryzyka rozwoju stwardnienia bocznego zanikowego, to od wielu lat nie opisano przypadku zatrucia tym ołow-, tymże ołowiem, który by wyglądał w tenże sposób. Oceniamy, oceniamy hormony tarczycy, bo rzeczywiście nadczynność te-, tarczycy, taka hipertyreoza może dawać objawy uszkodzenia górnego i dolnego neuronu ruchowego, czy na przykład, y, y, różnicujemy to z choćby miastenią i robimy, oznaczamy przeciwciała przeciwko receptorom dla acetylocholiny, dla acetylocholiny. Z czym zatem należy różnicować stwardnienie boczne zanikowe? W pierwszej kolejności opowiem o miastenii. Typowo w S L A nie ma zajęcia mięśni gałkoruchowych ani zwieraczy. To są jedyne mięśnie prążkowane zaoszczędzone przez tą chorobę.
Jeżeli choroba, albo na przebiegu choroby, ale, albo na jej początku, będzie się manifestowała zaburzeniami widzenia, podwójnym widzeniem, należy myśleć o miastenii. Zaskakujące jest, że test z pirydostygminą można interpretować jako dodatni u pacjentów z S L A, bo oni poczują pewną poprawę, ale również badanie stymulacji włókien nerwowych będzie dodatnie zarówno w stwardnieniu bocznym zanikowym, jak i w miastenii. Drugą taką chorobą będzie zanik monomeliczny, choroba Hirayamy albo zespół O'Sullivana-MacLeoda. Choroba Hirayamy charakteryzuje się tym, że jeżeli dochodzi do powolnego zaniku mięśni w jednej kończynie. Ten zanik trwa około jeden do pięciu lat, następnie choroba się zatrzymuje i nie ma dalszej progresji. Jeżeli zrobimy takiemu pacjentowi rezonans, to się okaże, że ma spłaszczony rdzeń, a jeżeli zrobimy rezonans w głowie, w pozycji przygiętej głowy, to zobaczymy, że za tym spłaszczeniem dochodzi do przemieszczenia się opony twardej, a za nią pojawia się splot żylny. I uznaje się, że właśnie to niedokrwienie w wyniku ucisku pojawiającego się splotu żylnego przy przeginaniu głowy może być przyczyną choroby. Zespół O'Sullivana-MacLeoda jest również monomelicznym, czyli czyli na jednym poziomie zanikiem kończyny, mięśni danej kończyny. Przebiega jeszcze wolniej, między dwa a dwadzieścia pięć lat, po czym ustępuje. Choroba się zatrzymuje, jest, jest, jest plato. Nie ma poprawy, ale jest pla-, plato. Kolejną chorobą jest to rdzeniowy zanik mięśni, czyli mamy objawy tylko i wyłącznie dolnego neuronu ruchowego. Diagnostyka tutaj to przede wszystkim diagnostyka genetyczna. Kolejna choroba to S P G, czyli rodzinna parapareza spastyczna. Chorobę, którą w pierwszej kolejności należy różnicować z P L S-em, czyli pierwotnym zani-, pierwotne, stwardnienie pierwotne boczne. Choroba zaczyna się spastycznym niedowładem kończyn dolnych, który następnie wstępuje. W odróżnieniu od, yy, P L S-u, tutaj często są dodatkowe objawy. Mogą być objawy polineuropatii, może być zaburzenia widzenia, może być neuropatia nerwu wzrokowego, może być zaburzenie funkcji poznawczych, czy na przykład jak w S P G jedenaście zanik ciała modzelowatego. Kolejną chorobą to jest zespół postpolio. W zespole postpolio w kończynie, która pierwotnie była zajęta w trakcie choroby, dochodzi po wielu latach do dalszego zaniku, osłabienia mięśni. Moje doświadczenie pokazuje, ale mam tylko jedną, miałam jedną taką pacjentkę, pokazało ono, że pacjentka, która wygląda jak zespół postpolio, rozwinęła pełnoobjawowe S L A. Mówię tutaj o pani Wandzie. I też są dokumen-, dowody na to naukowe, że przebycie infekcji polio jest czynnikiem ryzyka rozwoju S L A.
Kolejna choroba to choroba Kennedy'ego. Jest to choroba genetycznie uwarunkowana, jest to opuszkowo-rdzeniowy zanik mięśni. Choroba rozpoczyna się około trzydziestego czwartego ro-, trzydziestego czterdziestego roku życia. Objawy z opuszki pojawiają się około pięćdziesiątego roku życia. Jest to choroba dość wolno postępująca i poza objawami uszkodzenia neuronu ruchowego towarzyszą temu objawy uszkodzenia receptora androgenowego, bo tam właśnie ta mutacja, zlokalizowana zresztą na chromosomie X, się odzywa. Dlatego ci pacjenci mają ginekomastię czy obniżoną płodność. Kolejna choroba to zespół Tay-Sachsa, czyli gangliozydoza typu A. Ja mam osobiście doświadczenie z chorobą Sandhoffa, pacjentka, która, u której wolno postępują objawy uszkodzenia dolnego neuronu ruchowego. Następnie zespół neuronu ruchowego związany z chorobami limfoproliferacyjnymi, na przykład z chłonioka-, z chłoniakami. Kolejne z guzami płuca. Y, guzy wewnątrzrdzeniowe też mogą manifestować się jako uszkodzenie górnego i dolnego neuronu ruchowego. Bardzo ważna w diagnostyce różnicowej jest tak zwana wieloogniskowa neuropatia ruchowa z blokiem przewodzenia. Jest dlatego ważna, ponieważ jest ona chorobą uleczalną, podlegającą leczeniu. W tej chorobie w osiemdziesięciu procentach przypadków występują przeciwciała przy-, przeciwko gangliozydom. Dalej radikulomielopatia szyjna czy, y, miopatie zapalne. Chciałabym jeszcze powiedzieć o zespole łagodnych fascykulacji, zwaną inaczej chorobą studentów medycyny, kiedy pojawiają się fascykulacje, czyli ruchy mięśniowe, drżenia pęczkowe pod skórą. Ta choroba, e, tak naprawdę przy prawidłowym E M G, czyli taki pacjent powinien mieć E M G i jeżeli nie ma cech uszkodzenia mięśni, nie ma neurogennego uszkodzenia mięśni, jest chorobą łagodną i nie stanowi czynnika ryzyka rozwoju S L A.